Gratuluję trenerowi Czajce i Olimpii zwycięstwa. Wydaje mi się, że z przekroju meczu nie zapowiadało się na to, że to skończy się takim wynikiem. Za bardzo dobrze rozpoczęliśmy spotkanie, szybko zdobyliśmy bramkę. Po chwili mieliśmy bardzo podobną sytuację, żeby ten mecz być może zamknąć. Nagle chwila nieuwagi i przegrywamy dwa jeden. Po przerwie znowu mamy sytuację, które, która powinna nas wrócić do meczu. Przegrywamy to spotkanie, jest nam pewnie przykro, szkoda, bo przyjechali nasi kibice bardzo daleko i zobaczyli kolejny raz Sandecję, która przegrywa, ale wydaje mi się, że my z tej porażki wyciągniemy bardzo szybko wnioski. Od następnego meczu będziemy już punktować. Dzisiaj gramy w tej samej lidze. Olimpia jest na fali wznoszącej, Sandecja jest na fali, na fali odwrotnej. My jesteśmy po spadku, oni są po awansie, są zupełnie inne, jakby to powiedzieć, nastroje. My wyczyściliśmy kadrę i zbudowaliśmy ją po to, żeby w każdym meczu grać dobrze w piłkę i punktować. I przyjechaliśmy dzisiaj do Olimpii, nie wiedząc, jak oni grają, ale skoncentrowaliśmy się tylko i wyłącznie na, na sobie.
No, jak widać, wynik bardzo dla nas satysfakcjonujący. Cieszymy się bardzo, że, że wygraliśmy na inaugurację z bardzo mocnym zespołem, który, który nie ukrywam, widać pokazał swoją piłkarską jakość. My przeciwstawiliśmy przede wszystkim się wolą walki, taką determinacją. Tu szacunek dla chłopaków, którzy przy po stracie takiej trochę dosyć głupiej bramki się podnieśli i, i wyciągnęli ten wynik dosyć fajnie, bo na, na trzy jeden mogliśmy tam jeszcze tą czwartą bramkę zdobyć. Bardzo dobre zachowanie obrońcy, który wybił z linii. Co prawda też Sandecja miała swoje sytuacje i tutaj kapitalną interwencją popisał się nasz bramkarz, który, który pozwolił nam być w grze dalej i, i, i mówię, no cieszę się bardzo, że żeśmy tak w, w trudnym momencie, w, który, w trudnej pogodzie, z trudnym przeciwnikiem zapunktowaliśmy pełną pulę, także, także jesteśmy mega zadowoleni. Oj, musiałbym chyba podzielić na, na, na kilka y, części tą statuetkę, ponieważ y, no, Konrad dzisiaj zagrał kapitalny mecz. Świetny mecz zagrał też, też Kostia. No i, no i to trzeba, trzeba też tutaj pokłony dla naszego bramkarza, który no, w takich momentach wyjmował takie piłki, że, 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 że aż, aż za głowę się łapaliśmy. No tą, co na dwa dwa była na początku drugiej połowy, to ja sam do teraz nie wiem, jak on to wyjął, czym on to wyjął, co on zrobił, także, także ta statuetka musiałaby pójść naprawdę na dużo kawałków dzisiaj. No myślę, że jak sędzia gwizdnął koniec meczu, to było słychać, jak kamień z serca spadł, bo, bo mówię, że no, debiut, nowy klub, krótka, krótki czas pracy, bo tak naprawdę pracujemy trzy tygodnie. Ten zespół się dopiero buduje.
Więc, więc bardzo nam zależało, żeby ten, ten mecz wygrać i, i nie ukrywam, że, że czułem presję dużą przed tym, żeby nie zawieść kibiców, nie zawieść chłopaków, siebie czy, czy zarząd klubu, żeby gdzieś nie popełnić jakiegoś większego błędu w ustawieniu, czy, czy, czy w czasie meczu, jak, jak się mecz prowadzi, jakąś, jakąś nieodpowiedzialną zmianą, czy, czy niekontrolowania wydarzeń na boisku. No ale na szczęście, na szczęście udało się i myślę, że troszeczkę dzisiaj oddechu już złapię wieczorem i, i sobie na spokojnie już przeanalizuję ten mecz. Trochę się tam pocieszę, też poraduję z chłopakami i, i jedziemy dalej, pracujemy.